Umiłowani bracia i siostry, organizatorzy, gospodarze i uczestnicy i uczestniczki tej uroczystej mszy świętej inaugurującej 12. już w naszym mieście Tydzień z Ewangelią. Drodzy bracia w kapłaństwie i drogie siostry i bracia we Chrzcie Świętym, wy wszyscy, którzy weszliście w głąb wiary i osobista więź z Chrystusem w Kościele nie pozwala wam zamykać się w izdebce własnej osobowości, ale pod natchnieniem Ducha Świętego wychodzicie z tym największym dobrem na ludzkie drogi, aby modlitwą, świadectwem i pięknem artystycznym pogłębiać wiarę tych, którzy wierzą, i ukazywać jej wartość tym, którzy pod wpływem współczesnych fali podstępnych ideologii gubią się i żyją tak, jakby Boga nie było i nie chcą swoich rozmaitych trudności rozwiązywać z Jego pomocą i iść drogą zbawienia. A dotyczy to nie tylko młodego pokolenia, ale wielu ludzi w różnym wieku. I my przez tydzień Ewangelii, tydzień z Ewangelią mówimy: oto jestem, poślij mnie. Zaufaj Panu, On jest Twoim Zbawcą. Śpiewaliśmy przed chwilą dzisiaj w psalmie. I słowa te dobrze oddają treść przeżywanego roku wiary, w którym zmierzamy do głębokiej refleksji nad stanem naszej wiary i staramy się, aby była ona na miarę świadectwa. Wiara to nie tylko przyjęcie objawionej przez Boga prawdy, że jest On miłością, a człowiek powołany jest do uczestnictwa w Jego życiu i miłości. Chodzi o coś więcej, bo jak mówił święty Paweł, człowiek wierzy w sercu i sercem przyjmuje wiarę.
Wiara to postawa człowieka, który otwiera się na rzeczywistość Boga, stawia Go w centrum i zawierza Mu swój los. Ufa Bogu we wszystkich sytuacjach życia i w Nim widzi jedynego swojego Zbawiciela. Człowiek wierzący idzie za Jezusem, utożsamia się z Nim i z Jego programem zapisanym w Ewangelii. I jest rzeczą zrozumiałą, że sprawy wiary przeżywamy w konkretnej, otaczającej nas rzeczywistości, która nie jest łatwa. Każdy i każda z nas nosi brzemię osobistego grzechu, słabości, trudności w relacjach z innymi, często także z najbliższymi osobami. Również życie społeczne nie jest wolne od nieporozumień, napięć, walki o sprawy nie zawsze słuszne i święte, czego doświadczamy w szczególny sposób teraz w naszej ojczyźnie. W świecie współczesnym, a także w naszym kraju, toczy się spór o fundamentalne zasady dotyczące wizji małżeństwa, rodziny i ludzkiego życia. Co więcej, wiarę w Boga często uznaje się za przestarzałą, niemodną, a wierzących spycha na margines życia społecznego. W niektórych krajach nawet zabija się wyznawców Chrystusa i burzy świątynię. A więc naszym zadaniem jest przemieniać świat, który chcą urządzić na własną rękę nasi bracia i siostry, nie znający Chrystusa, kierujący się kryteriami dalekimi od Ewangelii, a także od zwykłego rozsądku, nakazującego szanować prawa natury. Jezus powiedział wyraźnie swoim uczniom: wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Nic na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Być solą ziemi to przewodnie słowa obecnego roku duszpasterskiego Kościoła w Polsce. Jak zachować sól w dobrym stanie, by chroniła od zepsucia nas i świat?
Otaczający nas. Jak zachować sól, by jej smak i działanie wydobywało i utrwalało dobro w nas i wokół nas? Na te i inne pytania będą próbowali odpowiedzieć organizatorzy inaugurowanego dzisiaj 12. tygodnia z Ewangelią, a jego hasłem, jak dobrze wiecie, są słowa: dlaczego wierzę, dlaczego nie wierzę. Dlaczego więc wierzę mocno i owocnie i daję temu świadectwo? Albo dlaczego wierzę słabo na pograniczu Kościoła? I cieszę się, moi drodzy, że został ten program przygotowany pod takim hasłem i z tak wielkim rozmachem. Myślę, że uda się Wam dotrzeć z przesłaniem ewangelicznym do większości mieszkańców naszego miasta, a nade wszystko do wątpiących i poszukujących Boga. Kościół Chrystusa jest otwarty dla wszystkich i z miłością odnosi się do każdego. Serdecznie więc pozdrawiam organizatorów, prelegentów, artystów i wszystkich uczestników i uczestniczki 12. tygodnia z Ewangelią. Kolejna edycja jest dowodem na to, że dzieło wspólnej ewangelizacji dobrze zakorzenia się w najnowszej historii naszego Kościoła lokalnego. Cieszę się z dużego zainteresowania tą inicjatywą. Świadczy ono dobitnie o społecznym zapotrzebowaniu na różne formy obcowania ze Słowem Bożym. I od samego początku za realizację tego przedsięwzięcia odpowiada Wydział do Spraw Ewangelizacji działający przy naszej kurii z natchnioną panią Elżbietą Król-Cebulską, cenioną także w wielu diecezjach Polski i zapraszaną do uczestnictwa w dziele nowej ewangelizacji, a także oczywiście jej najbliższym współpracownikom z doktorem Andrzejem Soleckim, Franciszkiem Kopczakiem czy Januszem Kohutem oraz księdzem prałatem Zbigniewem Powadą, kościelnym asystentem i gospodarzem dzisiejszej uroczystości w naszej katedrze.
Witam serdecznie pana prezydenta naszego miasta i przedstawicieli władz, a więc przewodniczącego Rady, dyrektora Wydziału Kultury, którzy to są obecni. I dziękuję Wam za wspomaganie na miarę możliwości tego ważnego dzieła, a także środki przekazu, telewizji Lumen, Radio Anioł Beskidów i Gościa Niedzielnego, dzięki którym ta ewangelizacja promieniuje szeroko. Dziękuję wszystkim, którzy na różne sposoby, także modlitwą, troszczą się o dobre owoce. A w szczególny sposób każdej i każdemu z Was tu obecnych, widzę tutaj drogie siostry zakonne także i Was, droga młodzieży, którzy piękną pieśnią i muzyką wzbogacacie naszą modlitwę. Spotkania modlitewne, konferencje, koncerty, filmy i spektakle oraz ewangelizacje uliczne także. To niekonwencjonalny rodzaj rekolekcji w pewnym znaczeniu, a więc nowej ewangelizacji. I w ten sposób inicjatorzy pragną dotrzeć ze słowem dobrej nowiny do jak najszerszego kręgu ludzi, również do tych, którzy utracili kontakt z Bogiem albo z różnych przyczyn jeszcze Go nie znają. Niezależnie od bogatych form przekazu, istotnym elementem tygodnia z Ewangelią jest żarliwa modlitwa o łaskę wiary i nadziei i miłości dla ludzi, do których skierowane jest to orędzie. I w dniu inauguracji Tygodnia z Ewangelią wysłuchaliśmy z uwagą Ewangelię, która pozwala nam zrozumieć kluczowe znaczenie rozmowy Jezusa z uczniami. W pobliżu Cezarei Filipowej Jezus zapytał, za kogo tłumy mnie uważają. Oni odpowiedzieli za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał.
A potem zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? I wtedy Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Apostołowie byli przekonani o tym, co w ich imieniu wyraził Piotr. Czyny i słowa Jezusa wystarczały, by uwierzyć w to, że jest Mesjaszem, Synem Boga, posłanym w ludzkiej postaci na świat, by powiedział wszystkim ludziom z każdej epoki, kim jest Bóg, kim jest człowiek, po co został stworzony i do czego ma dążyć. Jeśli taka, moi drodzy, ma być także nasza odpowiedź, stanowiąca nie tyle abstrakcyjną formułę, ile wyraz życiowego doświadczenia będącego owocem daru Ojca, to każdy i każda powinna szczerze odpowiedzieć na pytanie Jezusa: a Ty za kogo mnie uważasz? Ty, który słyszysz, jak o mnie mówią w świecie współczesnym. Ty, który słyszysz codzienną krytykę Syna Bożego wyrażaną nie tylko w środkach społecznego przekazu. Ty, który spotykasz się z nienawiścią Boga i Kościoła. Powiedz, kim ja naprawdę jestem dla Ciebie. Piotr został oświecony przez Boga i znalazł odpowiedź wiary dopiero po długim czasie przebywania z Jezusem i słuchania Jego nauczania, obserwowania Jego życia i posługiwania bliźnim. Podobnie jak Piotr musimy przebywać drogę uważnego, wnikliwego słuchania, aby bardziej świadomie wyznawać Jezusa Chrystusa. Musimy przejść szkołę pierwszych uczniów, którzy stali się Jego świadkami i naszymi nauczycielami, a równocześnie przejąć doświadczenie i świadectwo 20 stuleci naznaczonych pytaniem Mistrza i wzbogaconych głosami wielkiego chóru wiernych, którzy odważnie na nie odpowiadali. A dzisiejsza liturgia wspomina świętego Wincentego a Paulo, kapłana, który żył na przełomie XVI i XVII wieku we Francji, a wzmagała się wtedy bieda dotykająca zwłaszcza środowisko wiejskie, z którego pochodził.
Zauważalny był katastrofalny stan duchowieństwa i te problemy skłoniły go do założenia zgromadzenia kapłanów, którzy podejmują pracę misyjną wśród ludu wiejskiego, ale także zajmują się przygotowaniem w seminariach duchownych kapłanów, którzy będą pasterzami ludu według serca Bożego. Założył też Stowarzyszenie Pani Miłosierdzia oraz Zgromadzenie Sióstr Miłosierdzia. A do sióstr powiedział: nie możecie oceniać biednego wieśniaka albo biednej kobiety według ich wyglądu czy mentalności. Odwróćcie medal, a dostrzeżecie Syna Bożego, który pragnął być ubogim. On objawia się nam w tych ubogich. Oto, moi drodzy, echo słów Chrystusa, za kogo tłumy mnie uważają. A jaki jest nasz stosunek do człowieka po więcej niż 400 latach od urodzin świętego Wincentego a Paula? Zmieniły się w świecie systemy ekonomiczne, społeczne i polityczne. Zmieniły się, choć nie wygasły źródła ubóstwa, ale pozostał człowiek. Prawda wywalczył sobie więcej praw dla siebie. Została wyakcentowana bardziej godność każdego człowieka. Prawdziwe jednak jest to, co powiedział Chrystus. Ubogich zawsze mieć będziecie u siebie. I każdy z nas i każda musi sobie sam odpowiadać na pytanie o to, czy są wśród nas ludzie ubodzy. Trzeba mieć wyostrzone spojrzenie. Może to będą nasi starzy już rodzice, a może chorzy, którym wypadło usługiwać w szpitalu. Może będzie to uboga rodzina sąsiadów. Będą to samotne osoby, może nawet nie najgorzej sytuowane, ale przykute do łoża boleści, zamknięte w czterech ścianach własnego mieszkania. Trzeba mieć dobre oczy i szerokie serce. Kochajmy Boga, moi bracia i siostry, kochajmy Boga. Ale niech to będzie w trudzie naszych rąk i w pocie naszego czoła, mówił święty Wincenty a Paulo, patron dnia dzisiejszego. Miłość Boga wymagająca potu czoła i trudu rąk nazywa się miłością człowieka, z którym zechciał się utożsamić sam Bóg.
Niektórzy mówią mój Kościół lub nasz Kościół. I w tym duchu patrzą na wspólnotę wiernych. Oczywiście Kościół nie jest ani mój, ani nasz, lecz jest Chrystusowy przede wszystkim. I każdy i każda jest jego ważnym elementem, cegłą wielkiej budowli kościelnej, jest gałęzią wielkiego drzewa winnego, w którym jest Pan. Kościół jest ciałem Chrystusa. Należy więc bardziej do Niego niż do nas. A dobra duchowe, których doświadczamy w Kościele, nie są naszą własnością prywatną. Nie możemy nimi dowolnie dysponować. Kościół posiada strukturę i realizuje naukę pochodzącą od Chrystusa. Słowo Boże, dobrą nowinę każdy z nas musi respektować osobiście. Jakże zatem prawdę i jej owoce w Kościele troszczy się teraz Ojciec Święty Franciszek. Za kogo tłumy mnie uważają? Za kogo my, drogie siostry i drodzy bracia zgromadzeni w tej świątyni, uważamy Jezusa? Ta obecność nasza i to dzieło, które dziś rozpoczynamy i jego owoce polecamy, jest tego wyrazem. Bo Chrystus jest Mesjaszem, który nie mieści się w żadnych schematach i unika tylko rozgłosu. Nie można go zrozumieć za pomocą logiki sukcesu i władzy, jaką stosuje świat współczesny, oceniając skuteczność swoich planów i działań. Aby iść za takim nauczycielem, trzeba mieć odwagę zdecydowanie odpowiedzieć tak na jego powołanie. Jeśli kto chce iść za mną, niech zaprze samego siebie i niech co dnia bierze swój krzyż i niech mnie naśladuje. Te słowa, moi drodzy, wyrażają radykalizm wyboru, którego nie można ani odłożyć na później, ani odwołać. To trudny wymóg oczywiście. Te słowa do dziś są zgorszeniem i bywają traktowane jako głupstwo, ale właśnie z nimi każdy musi się zmierzyć. Warunkiem przyjęcia dobrej nowiny i przejęcia się nią jest Głęboka więź osobista i wspólnotowa w Kościele z Jezusem Chrystusem, podtrzymywana i odnawiana przez kontakt ze Słowem Bożym, przez modlitwę i sakramenty, zwłaszcza niedzielną Eucharystię oraz sakrament pojednania. Jeżeli pragniemy pogłębienia wiary, bezcenną i konkretną pomocą okazuje się posoborowy katechizm Kościoła katolickiego. I w wielu parafiach podjęto już studium katechizmu w zespołach. I zachęcam wszystkie parafie, aby skorzystały z szansy i podjęły to zadanie. W świecie współczesnym dostarczającym nieraz wątpliwej wartości recept na pozornie szczęśliwe życie, trudno iść samemu i nie zagubić się i nie zniechęcić. Potrzebne jest poczucie przynależności do wspólnoty, w której możemy dzielić się radościami i smutkami, obawami i nadziejami. Pierwszą taką i trudną do zastąpienia wspólnotą jest oczywiście rodzina. Stąd rodzi się troska o nią. Tylko zdrowe rodziny tworzą zdrowe społeczeństwo i zdrowy naród. Potrzebne jest także poczucie przynależności do większej modlitwy, którą jest, a raczej powinna być parafia jako wspólnota wiary, modlitwy, życia sakramentalnego, wrażliwości na potrzeby bliźnich i dzieła miłosierdzia. Jak zauważono trafnie na ostatnim synodzie biskupów poświęconym nowej ewangelizacji, nasze parafie przypominają drzemiącego olbrzyma, dysponującego wielkim potencjałem do zdynamizowania życia wiary. Trzeba więc tego olbrzyma budzić. Nie jest to zadanie na jeden sezon i na siły jednego człowieka. Jest to wezwanie stojące w pierwszym rzędzie przed duszpasterzami, a także przed wszystkimi tymi, którzy należą do wspólnoty parafialnej, w której jest przecież tyle talentów, tyle charyzmatów i tyle ludzi dobrej woli. I wśród wszystkich współczesnych trudności i kryzysów Jest przecież dzięki Bogu coraz więcej ludzi głęboko zaangażowanych w życie Kościoła i jego świadectwo, o czym świadczy ten kolejny tydzień z Ewangelią, który przeżywamy. Pan Jezus poleca nam, abyśmy przyznawali się przed ludźmi, że jesteśmy Jego wyznawcami. Będziemy to czynić szczególnie podczas tego tygodnia z Ewangelią i będzie to ważny czas dla naszego miasta. Ludziom jest potrzebne świadectwo silniej wierzących, by mogli umocnić także ich nadwątloną wiarę. Jezus zapewnił, że przyzna się przed Ojcem swoim do każdego, kto się go nie zaprze przed ludźmi. Współcześni oczekują od was, że będziecie świadkami tego, którego spotkaliście i który daje wam życie. Stańcie się na co dzień nieustraszonymi świadkami miłości silniejszej od śmierci. Podejmijcie to wyzwanie, oddajcie wasze zdolności i zapał na służbę przepowiadania dobrej nowiny. Bądźcie pełnymi entuzjazmu przyjaciółmi Jezusa i ukazujcie Pana wszystkim, którzy pragną Go ujrzeć, chociaż nie zawsze zdają sobie z tego sprawę, a zwłaszcza tym, którzy są najbardziej od Niego oddaleni. I czujcie się szczególnie odpowiedzialni za ewangelizację przyjaciół, bliskich i znajomych. <clears throat> Na spotkaniu z zakonnikami w tym tygodniu w naszej diecezji jeden z ojców dominikanów mówił o trzech paradoksach. Trzeba stać, żeby wyruszyć naprzód. Trzeba dawać, żeby otrzymać. I trzeba umrzeć, żeby żyć. I niech Najświętsza Dziewica, która przez całe życie kontemplowała oblicze Chrystusa, zachowa was nieustannie pod okiem swojego Syna i wspomaga w prowadzeniu dzieła nowej ewangelizacji. Amen.